Obecnie właściwe funkcjonowanie instytucji publicznych i przedsiębiorstw ściśle wiąże się z nowoczesnymi technologiami. Sprawne systemy informatyczne zapewniają szybką obsługę klienta i wzmacniają procesy zarządzania daną jednostką. W dzisiejszym odcinku naszego programu poznamy pana Janusza Szymurę, właściciela firmy Rekord SI z Bielska-Białej, który informatyką interesował się już od czasów studenckich.
Pierwsze programy, które zacząłem pisać, to były pisane w Basicu. Później przyszedł czas na Clippera i tak dalej, ale to były takie fantastyczne dla mnie, nie wiem, przeżycia, że nie ma nic, a można coś stworzyć.
W 1989 roku pan Janusz założył własną działalność gospodarczą. Początkowo sam programował, wdrażał i handlował swoimi produktami. 2 lata później napisał pierwszy program dla jednostki administracji publicznej.
To zlecenie polegało na tym, że trzeba zinformatyzować druk decyzji podatkowych, tych od nieruchomości, które do tej pory były wypisywane ręcznie. Dzisiaj sobie trudno wyobrazić, że ktoś 20 tysięcy decyzji podatkowych wypisuje albo ręcznie, albo na maszynie. O tym, kto jaki podatek płaci. W związku z powyższym ta potrzeba z punktu widzenia samorządów była olbrzymia, no bo oni to jakoś musieli robić. To były tabuny ludzi, które były zatrudnione do wypisywania tych decyzji podatkowych. W związku z powyższym to, że w urzędzie ktoś wymyślił, aha, trzeba coś z tym zrobić, może się to w jakiś sposób da zautomatyzować. W pewnym momencie powiedziałem, dobra, zaryzykuję, napiszę się ten software. To już też spowodowało, że muszę się kimś powoli wzmacniać.
To były początki intensywnego rozwoju firmy Rekord SI, która obecnie produkuje dwa wiodące pakiety oprogramowania dla przedsiębiorstw o nazwie Rekord ERP i dla jednostek administracji publicznej o nazwie Ratusz.
W takim ogólnym zakresie są to rozwiązania, które pomagają informatycznie wspomóc pracę. Rozwiązania są skomplikowane w tym rozumieniu, że są to rozwiązania wielomodułowe. Trzeba powiedzieć, że administracja samorządowa to tak naprawdę no w zasadzie państwo w takiej mikroskali. To jest własne finanse, własny budżet, są własne podatki, jest własna działalność inwestycyjna. W związku z tym wymogi, jeżeli chodzi o tego typu system, funkcje, które ten system musi spełniać, różne obszary, w których musi funkcjonować, są bardzo, bardzo wysokie. I stąd efektywne funkcjonowanie samorządów, W czasach dzisiejszych, no to efektywne funkcjonowanie w tych różnych obszarach, efektywnie wspomagane przez narzędzia informatyczne. Podobna sytuacja jest w firmach, te obszary są troszkę inne, nie mamy podatków, mamy sprzedaż, logistykę, zarządzanie produkcją. Natomiast no, podobnie bardzo wieloaspektowe zagadnienie, duże wymogi wobec oprogramowania i, że tak powiem, no, tym samym skomplikowanie systemu, który musi być dostarczony klientowi.
W Centrum Badawczo-Rozwojowym przedsiębiorstwa pracują zespoły programistów, na których czele stoi syn pana Janusza, Piotr. Końcowy produkt to efekt współpracy programistów i wdrożeniowców firmy Rekord SI.
Pracujemy w zwinnych metodykach programowania. Konkretnie wykorzystujemy taką metodykę jak Scrum. Ta metodyka polega na iteracyjnej pracy. To znaczy my zakładamy, że nawet jeżeli są jakieś prace, które są częścią większej całości, to one są wykonywane w dwutygodniowych iteracjach. Dzisiejsze programy, szczególnie takie jak my, tworzone w takim, można powiedzieć, to się nazywa enterprise, czyli takie skomplikowane, złożone systemy, to są grube rzeczy. I tu czasem do końca sami na początku nie jesteśmy w stanie określić, jak to powinno wyglądać. I często po tej dwutygodniowej iteracji widzimy produkt ulepszony przez te 2 tygodnie, ale widzimy, że pewne rzeczy poszły dobrze i należy je kontynuować, a pewne może poszły źle i trzeba to przeprojektować. I to była duża zmiana w IT. Dzisiaj większość firm tak pracuje. Myśmy taką transformację przeszli już parę lat temu i ją ciągle udoskonalamy. Właśnie po to, żeby ciągle nad tym produktem pracować. On się ciągle zmienia i być może nasza wizja sprzed 2 tygodni różni się już od tej i chodzi o to, żeby jak najszybciej reagować.
Poza biznesem Rekord SI to także sport. W 2000 roku z inicjatywy prezesa Szymury działalność rozpoczęło Beskidzkie Towarzystwo Sportowe. Poza wspieraniem drużyn piłkarskich oraz prowadzeniem szkoleń dzieci i młodzieży, przedsiębiorstwo sfinansowało modernizację i rozbudowę ośrodka sportowego, a także budowę szkoły mistrzostwa sportowego w Bielsku-Białej.
Ja mam, myślę, to szczęście, że pierwszy zawód w życiu był taki, który najbardziej kochałem, to było granie w piłkę, no ale to się wiadomo, że kiedyś kończy. Miałem okazję grać w Ekstraklasie, w Lidze Mistrzów, w reprezentacji Polski, także myślę, że jako zawodnik jestem spełniony. Może oczywiście, jak tak z perspektywy czasu człowiek pograłby jeszcze trochę czasu dłużej, bo to chyba była rzecz, która mimo wszystko sprawiała mi największą przyjemność, ale mogę dalej realizować się w klubie, czy jako trener, czy teraz już jako działacz.
Powstał klub, który w tej chwili w regionie jest największym klubem i jednocześnie jest mistrzem Polski w piłce halowej. My w tej chwili jesteśmy mistrzem Polski w kategorii U20, w kategorii U, w wszystkich kategoriach wiekowych, które są Mistrzostwa Polski, oprócz jednej U18, gdzie jesteśmy brązowymi medalistami. Co ciekawe, jesteśmy również mistrzami Polski w kategorii dziewcząt U18. Czyli w zasadzie zdominowaliśmy rozgrywki młodzieżowe w Polsce, no i jednocześnie jesteśmy mistrzem Polski w futsalu, co daje nam możliwość reprezentowania naszego miasta, kraju na arenie międzynarodowej. No i Świetnie, że mogliśmy rozegrać takie mecze chociażby ze słynną FC Barceloną.
Prezes jakby z upodobań sportowych, z tego, że kocha młodzież i tworząc klub, chciałby stworzyć podwaliny pod to, żeby ten klub w jakiś sposób się rozwijał w kierunku określonego poziomu sportowego, co już wyznacza Ekstraklasa futsalu, prawda? A jednocześnie kształtować młodzież i wychowywać zawodników, którzy będą przygotowani do poziomu sportowego, który osiągnęła Ekstraklasa futsalu, bądź trzecia liga, czy pierwsza liga kobiet. Całe Centrum Sportu zlokalizowane jest w Mikuszowicach Śląskich, obejmuje część taką gospodarczą, hotelową, z zapleczem gastronomicznym, halą sportową, małą salką siłownią, trzema kompleksami, czyli boiskiem naturalnym, boiskiem dużym sztucznym, średnim sztucznym i małym sztucznym. To te boiska, z kolei cała ta baza stanowi podwalinę pod pracę uczniów w ramach zajęć sportowych w Szkole Mistrzostwa Sportowego. Najnowszym jakby etapem realizacji całego kompleksu jest Szkoła Mistrzostwa Sportowego, której otwarcie nastąpiło w 2012 roku, gdzie uczy się 200 uczniów, adeptów piłki nożnej i futsalu, którzy według pewnych zasad łączą naukę ze sportem.
Firma Rekord SI była już wielokrotnie nagradzana, m.in. statuetkami Dobrodzieja Sportu czy Przedsiębiorstwa Fair Play. Ważne wyróżnienie to także tytuł lidera polskiego biznesu przyznawane przez Business Center Club.
Chcemy powoli zobaczyć, czy za granicami naszego kraju również ta współpraca nie mogłaby się rozwinąć. To tak jak staliśmy się klubem sportowym, który jest w stanie od kilku lat rywalizować z czołowymi drużynami europejskimi, no to chcielibyśmy takie zderzenie zrobić ze światem, czy najpierw z Europą, na razie skromnie, ale taki ruch, jak również chcielibyśmy poszerzyć gamę naszych kluczowych produktów. Mamy produkty dla przedsiębiorstw przemysłowych, dla administracji samorządowych. Chcemy mieć też taką nową nogę dla przedsiębiorstw, ogólnie mówiąc usługowych. Tu widzimy taką dużą usługowych, serwisowych. To tyle odnośnie takich planów na przyszłość.
Informatyzacja w Polsce nabiera tempa i dotyczy już nie tylko prywatnych przedsiębiorstw, ale także jednostek administracji publicznej. Wdrażanie nowoczesnych technologii jest gwarancją rozwoju gospodarczego i społecznego państwa. Przypominamy, że nasz program można oglądać również na stronie internetowej TVS.